To ryzyko w ogóle mnie nie martwi. Ale skąd wiesz, że to właściwa ścieżka?
Wierzę w ich mądrość, a to prawie tak, jakby nam to powiedzieli.
Masz pewność, że giganci nie chcieliby wojny?
Wiem, że byli mądrzy, a to idzie w parze z pokojowym nastawieniem.
Braciszek! Mówiłem, że przyjdzie.
Atreusie, gdzie byłeś?
Właśnie to naprawiłem! Daj mi chwilę!
Siku.
Panie Kratosie, poproszę na słówko.
Mów.
Jeżeli będziesz potrzebował moich usług, a mnie nie będzie w pobliżu, te zmyślne dzwonki pozwolą ci mnie szybko powiadomić. Po prostu weź zamach i rzuć w nie toporem, a natychmiast pośpieszę ci z pomocą. Życzysz sobie teraz poćwiczyć? Znakomity rzut, panie Kratosie. Godny prawdziwego weterana. No dobrze, wiecie jak mnie przywołać. No dobrze, coś jeszcze, moi mili? Ja już tu jestem, panie Kratosie. Widzimy się następnym razem. Może doszło do nieporozumienia. Dzwonki służą do wzywania mnie, kiedy mnie tu aktualnie nie ma. Czy ty po prostu lubisz dźwięk tych dzwonków? Chyba rzeczywiście brzmią naprawdę ładnie. Panie Kratosie, to do ciebie wyjątkowo niepodobne, ale skoro tak bardzo podoba ci się dźwięk tych dzwonków, nie będę ci przeszkadzał. Tak, doskonale. Świetny rzut. Ach, z tej odległości dźwięk dzwonków jest ociupinkę nieprzyjemny, więc może mógłbyś przestać? Już tu jestem, tak jak wcześniej. No to wszystko jasne. Usiłujesz popchnąć mnie na skraj jakiejś emocjonalnej przepaści. Mam rację? No, nie tak łatwo mnie zdenerwować, mój panie. Zostaw te głupie dzwonki! O, ojej. Nie wiem, co mnie napadło.
Może to?
Halo?
Uważajcie. Podobno mamy tu intruzów.
Chyba chodzi o nas.
No, dobra, jeśli chcecie mnie zabić, dajcie mi dokończyć piosenkę. Ten alarm zapodał mi idealną tonację.
Skrzynia!
Nie tak łatwo, co?
Cicho bądź!